Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na wspólnej konferencji prasowej Miejskiego Zakładu Komunikacyjnego i Powiatowego Urzędu Pracy. M Z K inwestuje w ludzi i to inwestuje rekordowe środki finansowe, a to dzięki wsparciu, jakie otrzymaliśmy z Powiatowego Urzędu Pracy i to właśnie o tym chcielibyśmy dzisiaj Państwu wspólnie opowiedzieć, o szczegółach współpracy M Z K i Powiatowego Urzędu Pracy. Witam serdecznie Państwa dziennikarzy, witam naszych gości na konferencji prasowej, pana starostę Arkadiusza Jaksę, pana prezydenta Dawida Zakrzewskiego oraz współgospodarzy dzisiejszej konferencji, panią dyrektor Sylwię Gawrońską-Zdzienicką oraz pana dyrektora Gabriela Grzejszczaka. Szanowni Państwo, sto dziesięć tysięcy złotych to kwota, jaką w tym roku Miejski Zakład Komunikacyjny pozyskał na-, z dofinansowań z Powiatowego Urzędu Pracy. Jest to kwota jak dotąd bezprecedensowa. Środki te zostały przeznaczone po prostu w ludzi. Zainwestowaliśmy przede wszystkim w szkolenia pracowników działu technicznego, ale także środki te zostały rozdysponowane na wsparcie zatrudnienia. W ostatnich tygodniach zrealizowaliśmy tutaj w M Z K szkolenia w dziale technicznym warte ponad sześćdziesiąt sześć tysięcy złotych i nie byłoby to możliwe, gdyby nie to wsparcie z Powiatowego Urzędu Pracy. Dla mnie osobiście właśnie takie inwestowanie w ludzi jest bardzo istotne, szczególnie w tym zakładzie, gdzie podnoszenie kompetencji na przykład tutaj w dziale technicznym jest niezwykle istotne, abyśmy mogli efektywnie i prawidłowo wykonywać swoje zadania. Tym większe podziękowania w stronę Powiatowego Urzędu Pracy za możliwość tego, abyśmy właśnie podnosili kompetencje naszych pracowników. I oddam głos pani dyrektor Sylwii Gawrońskiej-Zdzienickiej.
Dziękuję bardzo, panie prezesie, szanowni państwo. Bardzo cieszę się, kiedy takie okazje jak dzisiejsza występują, kiedy nasi beneficjenci pokazują, że rzeczywiście warto o to wsparcie do nas występować, warto inwestować w swój rozwój. Ta kwota sto dziesięć tysięcy złotych to są naprawdę pieniądze, które w bardzo długim okresie czasu będą się zwracały również dla M Z K, ale dla wszystkich mieszkańców tak naprawdę powiatu, ponieważ sieć autobusowa, jaką obsługuje spółka, sięga daleko poza Pabianice. Cieszy nas bardzo też stały rozwój i inwestowanie w tabor tutaj autobusowy. Natomiast to wszystko oczywiście jest ważne, ale najistotniejszy jest ten czynnik ludzki. Zasoby kadrowe oraz inwestycja w te zasoby, tak aby móc zapewnić odpowiednią obsługę techniczną, móc zapewnić przejazdy w dogodnych godzinach, zgodnych z rozkładami jazdy, tak aby każdy korzystający klient z usług M Z K mógł faktycznie dotrzeć do miejsca pracy, mógł dotrzeć do szkoły na czas, do lekarza czy załatwić jakiekolwiek inne sprawy. Wspomnę jeszcze że środki przekazane na rzecz tej szkoleń są z rekordowej puli środków Krajowego Funduszu Szkoleniowego, jaki Urząd Pracy pozyskał w tym roku najwyższą kwotę w województwie. Tym bardziej cieszy nas, że te środki są tak sukcesywnie i efektywnie zagospodarowywane, a przy okazji korzystamy z nich my wszyscy. Z wielką radością i z wielką przyjemnością gratuluję panu prezesowi również odwagi i zachęcam pozostałych innych pracodawców z terenu powiatu pabianickiego, żeby do naszego urzędu się zgłaszali, przychodzili, pytali o to, co możemy państwu zaoferować. Mamy szeroką ofertę, zachęcamy, zapraszamy. Tyle z mojej strony.
Szanowni Państwo, w uzupełnieniu chciałem jeszcze dodać, korzystając na co dzień z komunikacji miejskiej, jako mieszkańcy, bo też nimi jesteśmy, widzimy, jak ta komunikacja się zmienia. Widzimy te ogromne inwestycje w infrastrukturę, którą, którą nasze miasto naprawdę w ostatnich latach bardzo doinwestowało. Ale równie ważny, albo czasem nawet i ważniejszy, jest właśnie ten czynnik ludzki. To, aby obsługiwała te autobusy odpowiednia, wyszkolona, profesjonalna kadra. Tak, aby każdy mieszkaniec, który próbuje dojechać do pracy czy w inne miejsce, mógł czuć się bezpieczny, że dojedzie bezpiecznie do planowanego miejsca. To, jak rozwija się w tej chwili komunikacja miejska w Pabianicach, zarówno w wymiarze infrastrukturalnym, te nowe autobusy, nowe wiaty, nowy dworzec na Bugaju, ale także w tym wymiarze profesjonalnej kadry, dzieje się dzięki dobrej współpracy samorządów. Pokazuje to właśnie ta dobra współpraca między samorządem powiatowym i samorządem miejskim w Pabianicach. I efektem tej współpracy jest właśnie to rekordowe wsparcie dla Miejskiego Zakładu Komunikacji w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Rekordowe środki pozyskał Urząd Pracy w tym roku na szkolenia, ale również rekordowe środki z tych rekordowych środków pozyskał Miejski Zakład Komunikacyjny. Oby ta współpraca układała się nadal tak wspaniale. Gratulacje, panie prezesie.
Szanowni Państwo, ta współpraca Miejskiego Zakładu Komunikacyjnego i Powiatowego Urzędu Pracy tak naprawdę trwa nieprzerwanie od dwa tysiące piętnastego roku. Przez ten czas nasz zakład uzyskał ze środków Urzędu Pracy kwotę ponad trzystu tysięcy złotych, w tym dwieście tysięcy złotych do roku ubiegłego i tak jak wspomnieliśmy, ta bezprecedensowa kwota ponad stu tysięcy złotych w roku bieżącym. I na co konkretnie te środki zostaną w tym roku przeznaczone? To przede wszystkim szkolenia dedykowane głównie dla, dla pracowników działu technicznego, chociaż skorzystał z nich także dział ekonomiczno-finansowy. W ostatnich tygodniach Dla pracowników działu technicznego zrealizowaliśmy szkolenia dotyczące systemów elektrycznych i elektronicznych w autobusach, diagnostyki i obsługi układów klimatyzacji, układów wentylacji w autobusach, układu napędowego, a także szkolenia związane z układem wydechowym i oczyszczania spalin. To jeszcze nie wszystko, bo były szkolenia dla wulkanizatorów z obsługi i naprawy opon, opon typu ciężarowego, więc to były szkolenia specjalistyczne, a także szkolenia F-gazy, które zakończyły się egzaminami, a w konsekwencji pracownikom zostaną nadane uprawnienia przez Urząd Dozoru Technicznego. Więc to są bardzo konkretne kompetencje potrzebne na rynku pracy, ale potrzebne nam tutaj do tego, żeby sprawnie realizować naprawy pojazdów. I o, o zabranie głosu poproszę pana starostę Arkadiusza Jaksę.
Szanowni Państwo, konsekwentnie stawiamy na Powiatowy Urząd Pracy jako narzędzie dla przedsiębiorców z powiatu pabianickiego do rozwoju firm. Jednym z tych możliwości to jest właśnie pozyskiwanie środków na szkolenia. Powiatowy Urząd Pracy z Miejskim Zakładem Komunikacji współpracuje od dwa tysiące piętnastego roku, to jest suma trzysta tysięcy, ale w ostatnim roku, od roku dwudziestego czwartego, to jest ponad sto tysięcy złotych, czyli jedna trzecia środków to jest ten ostatni rok i ostatnia transza ponad sześćdziesiąt tysięcy w stu procentach przeznaczona tylko i wyłącznie na szkolenia. Te pieniądze są dostępne dla wszystkich przedsiębiorców, bez znaczenia, czy on jest, czy to są duży, mały przedsiębiorca. Każdy z powiatu pabianickiego może do Powiatowego Urzędu Pracy przyjść i skorzystać z środków na rozwój własnej firmy, bo podnoszenie kompetencji to jest zwiększenie konkurencyjności, to jest rozwój firmy. Stąd przejeżdżam do cechu rzemiosł różnych na uroczystość wyzwolenia czeladniczego, czyli nadanie tytułu czeladnika i to również są pieniądze dla osób, które wchodzą na rynek, które zyskują kompetencje, zawód, kwalifikacje, oni również mogą skorzystać. Powtarzam, Powiatowy Urząd Pracy jest narzędziem wsparcia dla przedsiębiorców z powiatu pabianickiego. Zachęcam do korzystania, a to, że można, to świetnie pokazał pan prezes, absorbując tak znaczne środki.
Szanowni Państwo, ludzie są podstawą dobrej komunikacji miejskiej, a o to, żeby ta komunikacja miejska była w Pabianicach jak najlepsza, była dobrze dofinansowana, dba miasto Pabianice jako organizator komunikacji miejskiej i jest z nami także pan prezydent Dawid Zakrzewski.
Szanowni Państwo, a ja się bardzo cieszę. Bardzo cieszę się z tego, że ta współpraca pomiędzy miastem, pomiędzy M Z-ką a Powiatowym Urzędem Pracy wygląda tak dobrze i że to wsparcie ma w tym roku tak e, wysoką kwotę. To pozwala rozwijać się spółce, e, pozwala nie tylko inwestować w ta, tak zwaną twardą infrastrukturę, czyli w tabor, w rozwój budynków e, na zajezdni, ale przede wszystkim w człowieka, w pracownika, bo przecież wszyscy doskonale wiemy, że w dzisiejszych czasach, w dobie tego, co się dzieje na rynku pracy, dobrze wykwalifikowany, dobrze przygotowany i przeszkolony pracownik to jedna z najcenniejszych wartości. Także jeszcze raz, tak jak wcześniej pan prezes, chciałem podziękować dyrekcji Powiatowego Urzędu Pracy za, za to wsparcie i tą dobrą współpracę i chcielibyśmy także razem z panem prezesem wręczyć na ręce pani dyrektor podziękowania. Bardzo serdecznie dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Panie prezesie.
To są oczywiście podziękowania na ręce pani dyrektor, ale tak naprawdę dla wszystkich pracowników Urzędu Pracy, którzy każdego dnia w niezwykle życzliwy sposób y, y, traktują nas, pomagają i takie są efekty właśnie te sto dziesięć tysięcy złotych to jest także praca wszystkich pracowników Urzędu Pracy i bardzo serdecznie za to pani dyrektor dziękujemy.
Oczywiście. Urzędu Pracy. Serdecznie dziękujemy.
Dziękuję bardzo. W imieniu całej mojej kadry.
Tak jest.
Na ręce pani dyrektor serdeczne podziękowania za tak znakomitą współpracę, oby tak dalej.
Proszę, tak jest. Jeszcze raz serdecznie dziękujemy. Czy ewentualnie są jakieś pytania, to chętnie odpowiemy.
Ile osób zostało przeszkolonych? Czy Państwo żeście sami z te kursy, te, te szkolenia e, jakoś znajdowali gdzieś i zwracaliście się o finansowanie tych szkoleń, czy to była rola Urzędu Pracy?
Można powiedzieć, że została przeszkolona ponad połowa pracowników działu technicznego, to jest ponad pięć osób. Jeżeli chodzi o szkolenia, to w dużej mierze są to wysoce specjalistyczne szkolenia, które były organizowane specjalnie na nas, na nasze życzenie, według takiego programu, który przygotowaliśmy w sposób autorski, tak żeby on był skrojony na nasze potrzeby. To nie są szkolenia, które są ogólnodostępne na rynku, no bo z uwagi na konkretne modele eksploatowanych autobusów musiały być to szkolenia w dużej mierze przygotowane przez kadrę producenta tych autobusów, więc szkolenia były szyte na miarę. Tak, natomiast ponad połowa pracowników działu technicznego skorzystała z tych szkoleń, w tym osoby nowo zatrudnione, także zatrudnione dzięki wsparciu Powiatowego Urzędu Pracy, bo wspaniałych ludzi także dzięki wsparciu Powiatowego Urzędu Pracy udało nam się zatrudnić i właśnie zainwestowaliśmy w szkolenia tych młodych ludzi, taka żeby też mieć młodą kadrę dobrych mechaników.